Magdalena Pecka, dzień dobry. Czas na prognozę pogody. Na pogodę w naszym kraju wpływać będzie układ wysokiego ciśnienia. On w wielu miejscach zapewniać będzie słoneczną aurę, ale nie wszędzie. Na północy odnotujemy większe zachmurzenie i tam jeszcze mogą zdarzać się przelotne opady śniegu. Wzdłuż linii wybrzeża opady mogą być jeszcze intensywne. Tak jak widzimy, chłopy o każdej porze roku wyglądają pięknie. Teraz w tym zimowym anturażu opady śniegu i widzimy również, że pełne zachmurzenie i nieco silniejszy wiatr. Spoglądamy na naszą mapę pogodową i spoglądamy, co będzie czekać nas w drugiej części dnia. Słaby śnieg może zdarzać się w Polsce północnej, natomiast na przeważającym obszarze kraju zachmurzenie małe do umiarkowanego na południowym wschodzie i na krańcach wschodnich naszego kraju. Temperatura maksymalna w tym najcieplejszym momencie dnia od minus 4 stopni na Suwalszczyźnie, minus 2 w centrum do maksymalnie 0 na Nizinie Szczecińskiej i na Dolnym Śląsku. I już odnotujemy wiatr słaby i umiarkowany, te silniejsze porywy jedynie nad morzem. Jutro natomiast wyż dominować będzie w pogodzie. Są natomiast miejsca, gdzie przelotnie może popadać śnieg. Taka sytuacja na północnym zachodzie, na krańcach północno-wschodnich, ale częściowo również obserwujemy już sytuację na południowym wschodzie naszego kraju, bo z tego kierunku nasuwać się będzie kolejna strefa frontu atmosferycznego niż z nad Włoch przesunie się właśnie w tym kierunku i nasuwać się będzie front z intensywnymi opadami śniegu. Więc w kolejnych dniach ta sytuacja może być niebezpieczna właśnie w Polsce południowej i wschodniej, gdzie miejscami może spaść nawet do 50 cm śniegu. O tych szczegółach będziemy informować. Jutro jeszcze w wielu miejscach możemy liczyć na słońce, natomiast noce, poranki z mrozem. A teraz o pogodzie to wszystko. Do zobaczenia niebawem.